Witam wszystkich na kanale. W dzisiejszym materiale dosyć inny format i lokalizacja. Z racji tego, że jestem na wakacjach, postanowiłem, że nagram bardziej merytorycznie to, czym są automatyzacje, jak działają, dlaczego każda osoba, która posiada jednoosobową działalność, też agencję z większą ilością osób w zespole, powinna zainteresować się wdrożeniem takich rozwiązań do siebie, jaką dają dźwignię i tak naprawdę dlaczego są aż tak konieczne w dzisiejszych czasach. I możemy sobie w ogóle przejść do tego, czym są automatyzacje, tak żeby to było jasne dla każdego, ponieważ na moim kanale raczej nie skupiam się na wyjaśnieniu takich kwestii, pokazuję już gotowe rozwiązania i systemy, które można sobie skopiować oraz wdrożyć. Natomiast wiem, że wiele osób, które oglądają moje odcinki na kanale, nie do końca w ogóle wiedzą, z czym to się je, dlaczego to powinno działać, jak to działa, jak to w ogóle wdrożyć, czym to jest i tak dalej, więc chciałbym właśnie te kwestie pokryć w dzisiejszym odcinku. No i możemy sobie przejść w ogóle do tego, czym jest automatyzacja, tak żeby to było jasne dla każdego. Więc automatyzacja to jest zastąpienie ręcznych, powtarzalnych procesów nowoczesną technologią w bardzo wielkim skrócie, czyli rzeczy, które wykonujemy ręcznie, które są powtarzalne, które są możliwe do zautomatyzowania, możemy oddelegować do naszego, w cudzysłowie, komputera, który będzie wykonywał te rzeczy za nas, no a my będziemy mogli się skupić na bardziej istotnych rzeczach, jak na przykład sprzedaż, marketing, czy też dostarczanie rezultatów naszym klientom. I to jest tak w skrócie i jak w ogóle działają automatyzacje, dlaczego one działają, jak to się dzieje, że nie musimy pewnych rzeczy robić ręcznie, że tutaj nam się coś wklei do arkusza, tam wyśle się wiadomość i tak dalej. Teraz myślę, że najłatwiej będzie, jak przedstawię konkretny przykład tego, jak działa przykładowa automatyzacja, tak żebyście mogli sobie to zwizualizować. Więc dla jednego z moich klientów, Chrisa, który posiada usługę dostarczania klientów w branży beauty dla salonów kosmetycznych, stworzyliśmy automatyzację dla nowych leadów, czyli mamy kampanię, gdzie dany lead podaje swoje dane kontaktowe. Następnie te dane przesyłane są do CRM, czyli miejsca obsługi wszystkich tych naszych kontaktów, które zapiszą się w kampanii, abyśmy mogli później potencjalnie konwertować je na klientów. I oprócz tego jeszcze po wpisaniu dostajemy od razu powiadomienie na Slacka, czyli na miejsce, na workspace, w którym mamy cały nasz team. I dzięki temu od razu tak naprawdę 2 minuty po wpisaniu się danej osoby dostajemy powiadomienie na kanał z oznaczeniem danego członka zespołu, w tym przypadku settera, który odpowiada za zadzwonienie do takiej osoby. No i tak naprawdę skracam to maksymalnie czas kontaktu od wpisania się do pierwszego telefonu, dzięki czemu możemy dużo mocniej zwiększyć konwersję z potencjalnego leada na umówioną rozmowę, czy też na przykład konsultację, wizytę i tak dalej. Więc to jest również ta mocna strona automatyzacji, czyli nie tylko to, że jesteśmy w stanie oddelegować pewne rzeczy, a jesteśmy w stanie robić je dużo szybciej. Więc w naszym przykładzie, w którym teraz omawiamy, po wpisaniu się kontaktu setter od razu dostaje informacje kontaktowe, czyli dzwoni do settera i następnie może umówić go na wizytę czy też konsultację. Dzięki temu, że robi to już 2 minuty po dostaniu informacji, ma 80% większą szansę na to, aby dana osoba zapisała się na wizytę, dlatego że nasz potencjalny klient jest dalej rozgrzany, czyli pamięta, co dokładnie wypełniał, jaki formularz, co zawierała reklama i jaka jest usługa. Dzięki temu, jeżeli od razu do niej zadzwonimy, to możemy rozwinąć pewne kwestie i od razu umówić ją na kolejny etap. Jeżeli zrobilibyśmy to na przykład w drugiej części dnia, czy też na następny dzień, no to dana osoba już sobie wykonywała jakieś tam pewne rzeczy, była na siłowni, musiała zrobić jakieś tam swoje zadania i tak dalej. Jeżeli zadzwonimy do niej po prostu po kilku godzinach, to ona już może nawet nie pamiętać, że wpisywała się w jakimkolwiek formularzu, albo jeżeli będzie pamiętać, to nie będzie dokładnie pamiętać, jaka była usługa i po prostu będzie dużo mniejsza szansa, że skonwertujemy taką osobę na potencjalnego klienta. Więc to jest przykładowa rzecz, którą Możemy sobie zautomatyzować. No i na przykład jeżeli już mamy tą osobę na rozmowie telefonicznej z naszym setterem, no to możemy sobie dodać automatyzację, że po wpisaniu osoby do kalendarza wysyła nam się SMS z potwierdzeniem, dodaje nam się event w kalendarzu Google, tak żeby dana osoba mogła sobie od razu rozplanować to w czasie. No i też dla teamu jest to bardzo istotne, dlatego że blokuje nam to slot dla salonu, czyli dla osób, które wykonują tą usługę. Dzięki temu możemy na bieżąco monitorować pewne wizyty. I co dalej się dzieje, gdy taką osobę już zapiszemy na konsultację? No mamy kolejną automatyzację, która pozwala nam przed spotkaniem wysyłać przypomnienia, czyli na przykład 2 dni przed spotkaniem wysyłamy SMS, następnie jeden dzień wysyłamy e-mail i 3 godziny przed wysyłamy SMS z potwierdzeniem. Dzięki temu mamy cały proces pod kontrolą, wszystkie rzeczy praktycznie dzieją się automatycznie. Co najważniejsze, mamy stabilną strukturę, którą możemy sobie wprowadzić na skalę. Z racji tego, że jeżeli będziemy mieli więcej leadów, jeżeli będziemy mieli więcej setterów, jeżeli nie mamy stabilnego źródła czy też struktury przeprowadzania tych potencjalnych klientów, no to po prostu będziemy się gubić, będziemy gdzieś mylić jakieś informacje i tak dalej. Więc myślę, że teraz już wizualnie można było sobie zobrazować, jak taka przykładowa automatyzacja wygląda i co może się w niej dziać. I myślę, że teraz pokrótce już mógłbym powiedzieć, jak działają nasze automatyzacje, więc jeżeli już wiecie, jak wygląda ten proces, to jest to po prostu przekazywanie danych między platformami, czyli mamy na przykład tego Facebooka, gdzie dana osoba wpisuje się w kampanii, przekazujemy dane do CRM Go High Level, przekazujemy dane do Slacka i możemy również dodawać nowe rzeczy do naszej sekwencji. Jeżeli na przykład chcielibyśmy wysłać e-mail, to tworzymy zupełnie nową treść, a następnie ten e-mail jest wysyłany, więc jest to osobna akcja. Już nie używamy tych konkretnych danych, które tutaj mieliśmy, tylko tworzymy nowe, no i na przykład na podstawie tego maila możemy stworzyć kampanię i tak dalej. Więc jest to duże uproszczenie na skali i tak naprawdę to jest tyle w tym materiale. Chciałem bardziej przedstawić dla osób, które nie do końca orientują się w tym, dlaczego powinniśmy używać automatyzacji, czym one tak naprawdę są, co to słowo pod sobą posiada, dlatego że możemy obrazowo znać zasadę działania, ale nie wiemy, jakie benefity nam to przynosi, więc myślę, że tutaj mamy to mniej więcej dogłębnie przedstawione. I to by było tyle w tym materiale. Myślę, że dogram jeszcze kilka osobnych kwestii, które często nie są jasne dla osób z zewnętrznego środowiska, także będą jeszcze odcinki z tej lokalizacji. Dzięki bardzo za oglądanie. Jeżeli kogoś interesują tego typu rozwiązania, o których dzisiaj wspomniałem i chciałby sprawdzić, czy automatyzacja może w ogóle pomóc mu w jego sytuacji, no to w linku w opisie będzie kalendarz, gdzie możecie umówić ze mną konsultację 1 na 1. Spojrzymy na Twoją sytuację, spojrzymy na Twoją firmę, czy też jednoosobową działalność i powiem Ci, czy automatyzacja może Ci pomóc i jaką dźwignię może prowadzić Twojego biznesu tak, abyś mógł wyskalować się na wyższy poziom. Więc dzięki jeszcze raz i widzimy się w przyszłych materiałach.